Przed nami kolejne zadanie, zadanie 16. Mamy tutaj trójkąt, który dobrze jest sobie narysować i zobrazować, żebyśmy wiedzieli, jak wygląda. Od tego zacznijmy. Trójkąt ABC. I teraz tak, AB ma długość 6, BC ma długość 5, no i AC ma długość 10. No i teraz mamy ocenić sobie prawdziwość naszych zdań. Kosinus kąta ABC jest równy minus 0,65. Kąt ABC no to będzie ten kąt tutaj, ABC. No i teraz w tym momencie jak sobie policzyć kosinus, tym bardziej jeżeli nie mamy trójkąta prostokątnego. No bardzo prosto, korzystamy sobie z twierdzenia kosinusów. Podstawiając twierdzenie kosinusów też jest dostępne, cały wzór w karcie wzorów, z nią też się zapoznajcie i to tutaj też polecam gdzieś tam kojarzyć, gdzie co jest w tej karcie, bo to się przydaje. Natomiast tutaj twierdzenie kosinusów 10 do kwadratu będzie równe i teraz tak, 6 do kwadratu plus 5 do kwadratu minus 2 razy 6 razy 5 kosinus naszego kąta. Jest to też wartość, na podstawie której jesteśmy sobie w stanie wyliczyć chociażby długość boków różnych w trójkącie, nie znając pozostałych, ale też dzięki temu będziemy w stanie wyliczyć pole trójkąta, znając tylko jego boki. Natomiast no tutaj dostajemy teraz 100, 36 plus 25 minus 60 kosinus alfa. No i w tym momencie tutaj mamy po tej stronie 100, tu mamy 61, czyli jak odejmiemy, to mamy 39, to się równa minus 60 kosinus alfa. No i skoro chcemy policzyć kosinus alfa, to jest to 39 przez minus 60. No i teraz 39 60 to się nam jeszcze skróci przez 3, dostaniemy minus 13 dwudziestych i teraz jak sobie przemnożymy razy 5, to dostaniemy minus 65 setnych i to jest dokładnie ta wartość, którą mamy podaną w tym naszym pierwszym zdaniu, więc jest ono jak najbardziej prawdziwe. Natomiast drugie, trójkąt ABC jest rozwartokątny. No to tutaj sytuacja jest taka. Z stwierdzenia Pitagorasa będziemy wiedzieli, że jeżeli podstawimy sobie te wartości boków do tego twierdzenia, no to otrzymamy trójkąt, który będzie prostokątny.
Natomiast jeżeli teraz wykorzystamy sobie, rozwiniemy to twierdzenie i zastosujemy wartość a kwadrat plus b kwadrat większe od c kwadrat, no to będziemy wiedzieć, że trójkąt będzie ostrokątny. Tak? No bo jeżeli mamy dwa boki, które są bardzo długie w stosunku do tego boku trzeciego, no to będziemy mieli trójkąt, który będzie trójkątem ostrokątnym. Natomiast jeżeli będziemy mieli teraz a kwadrat plus b kwadrat mniejsze od c kwadrat, to znaczy, że ten trzeci bok jest bardzo, bardzo długi w stosunku do tych pozostałych dwóch. No i to będzie sytuacja, w której ten trójkąt byłby wtedy rozwartokątny, no bo wtedy, jeżeli tu jest szeroko, to tu musimy szerzej otworzyć to ramię i będziemy mieli trójkąt rozwartokątny. No to sprawdźmy, czy nasze zadanie spełnia ten warunek, czyli a kwadrat plus b kwadrat to c kwadrat to będzie kąt prosty. Może tak. Prosty, ostry i rozwarty. To się gdzieś tam jeszcze może przydać też w innych zadaniach. Nas interesuje to. No i teraz tak, nasze a kwadrat, czyli 6 do kwadratu plus 5 do kwadratu ma być mniejsze od 10 do kwadratu. Tu już wiemy, że jest to 61, tu mamy 100, czyli jest to zgodne z prawdą, więc ten trójkąt jest jak najbardziej trójkątem rozwartokątnym. Obydwa zdania są prawdziwe.